Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus oznajmił ludziom: To ja jestem chlebem życia, dlatego ten, kto przychodzi do mnie, nie będzie już głodny. I ten, kto we mnie wierzy, nie będzie już nigdy odczuwał pragnienia. Powiedziałem wam jednak, zobaczyliście mnie, a mimo to nie wierzycie. Wszyscy, których powierza mi Ojciec, przyjdą do mnie i nikogo z nich nie odrzucę. Gdyż nie zstąpiłem z nieba, aby spełniać swoją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Wolą zaś tego, który mnie posłał, jest to, abym z powierzonych mi ludzi nie tylko nikogo nie stracił, lecz wzbudził ich do życia w dniu ostatecznym. Taka jest bowiem wola mego Ojca, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne oraz abym go wskrzesił w dniu ostatecznym.
Po przeczytaniu tej Ewangelii przychodzą mi na myśl dwa słowa. Prawda i życie. I Jezus mówi o sobie: to ja jestem chlebem życia. Przychodzi do mnie z tą prawdą i pokazuje mi, że jeżeli pójdę z Nim przez życie, to nigdy już nie będę odczuwała pragnienia. Staram się jak najczęściej sięgać po ten chleb, którym jest dla mnie codzienna lektura Pisma Świętego i Eucharystia. To jest na wyciągnięcie ręki, to jest to, co daje mi Chrystus. Kolejnym fragmentem, który trafia do mnie bardzo mocno, jest fragment. Wszyscy, których powierza mi Ojciec, przyjdą do mnie i nikogo z nich nie odrzucę, gdyż nie zstąpiłem z nieba, aby spełniać swoją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Wolą zaś tego, który mnie posłał, jest to, abym z powierzonych mi ludzi nie tylko nikogo nie stracił, lecz wzbudził ich do życia w dniu ostatecznym. To są jedne z piękniejszych słów, jakie przeczytałam w Ewangelii. Jezus zapewnia mnie, że nikogo nie porzuci, również nie porzuci mnie. Jezus przyjął wolę swego Ojca i przyjął również ludzi, których ma prowadzić do życia. I takie zadanie daje również mi Chrystus. Posyła mnie do tego, abym głosiła prawdę o Nim i abym swoim życiem świadczyła o Nim. Wiem, komu ufam, a ufam Bogu, wierzę w Niego i idę za Nim, bo tylko dzięki Niemu rodzą się we mnie pokój i radość. I za to wszystko chwała Panu.
Jezus jest chlebem życia i jest obecny w Komunii Świętej, więc kiedy go spożywamy, Jezus żyje w nas, w naszym sercu. Pozwólmy Mu zamieszkać w naszym sercu i wypełnić je dobrem oraz wiarą. On sam powiedział, że nie odrzuci człowieka, który do Niego przyjdzie, ale żeby przyjść do Jezusa, potrzebna jest wiara. Wiara w Jego słowa, wiara w to, że chce dla nas jak najlepiej, wiara w to, że jesteśmy z Nim bezpieczni. Dowiadujemy się od Jezusa, że Bóg chce zbawienia człowieka. Bóg chce, aby człowiek żył wiecznie, aby żył razem z Nim w niebie. Dlaczego Bogu, który jest idealny, zależy na grzesznym człowieku? Bo Bóg nas kocha. Bóg kocha człowieka. Przecież gdyby Bóg nie kochał człowieka, nigdy by go nie stworzył. Dowodem na to, że Bóg nas kocha, jest zdanie z Ewangelii według świętego Jana. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Bóg wydał na śmierć swego jedynego Syna. Za nas, za grzesznych ludzi. Jezus zginął za człowieka, zginął za mnie. Więc starajmy się, aby Jezus żył w nas, aby żył non-stop w naszym sercu. Chwała Panu.